Hej, hej, siemanko, ja jestem Topolo i witam was bardzo serdecznie w kolejnym informacyjnym odcinku i chciałem wam przedstawić Nether. Już bez zbędnego owijania w bawełnę, bez zbędnego gadania, mamy filmiki, dostarczyli tutaj twórcy nam dużo, dużo świeżynek. Właśnie tak naprawdę nagrywając ten odcinek, właśnie film, który przed chwileczką widzieliście, trafił na Minecraft Dungeons Twitter 3 godziny temu dosłownie. Oprócz tego mam jeszcze dla was kolejny filmik. Tym razem jest to filmik ukrytej jaskini i zerknijcie koniecznie na ten armor, który właśnie bohater ma na sobie i też ciekawostkę, nasz pecik. Teoretycznie na Minecraft Dungeons jest on nazwany naszym świnkowym bankiem, ale tutaj też nie jest to potwierdzone, chociaż możemy się spodziewać, że będzie pet tego rodzaju, ale nie wiadomo, czy będzie spełniał tutaj formę przenośnego banku. Oby, oby, trzymam kciuki, bo mój ekwipunek pęka w szwach, koniecznie muszę to sprawdzić, ale to jest tylko taka ciekawostka, dygresja. Zerknijcie sobie jeszcze na ten filmik. No i dobra, zaczynajmy od początku. Nowe DLC w końcu zawita w Minecraft Dungeons, na co ciągle czekaliśmy i podczas live'ów, i kręcąc inne odcinki już, ale tutaj już w końcu się doczekaliśmy, w końcu 24 lutego tego roku nastąpi premiera netherowego DLC-ka. I co nam to daje? Otóż to jest tutaj potwierdzone info, że będziemy mieli nie dwie misje, nie trzy, ale aż 6 misji. Tak zgaduję, że będzie to 5 misji takich standardowych i jedna misja bądź dwie tajne misje. No zobaczymy, jak to tutaj twórcy przedstawią. Mam nadzieję, że będzie troszeczkę więcej znajdziek do szukania, bo liczę na to, że będziemy mieli zagwozdkę, a nie jedną albo więcej nawet. No żeby też był jakiś challenge, nie tylko taki, że sobie wymyślimy, że gramy bez itemów i przechodzimy całą grę, tylko żeby właśnie skupić się na fabule, na tym wszystkim, co gra oferuje, a nie na tym, co po prostu my wymyślamy. Ta aktualizacja zawiera ważną nową funkcję zwaną Ancient Hunts i to też jest ciekawostka, że oprócz DLC pełnoprawnego, za który musimy zapłacić, dostajemy darmożkę w postaci aktualizacji dosyć dużej. Twierdzą twórcy, że jest to największa aktualizacja jak dotąd, która wprowadza coś jak sezonowe próby, ale nie do końca i tak nazwali to antycznymi łowami, które są też właśnie generowane proceduralnie, jak to w przypadku wszystkich ogólnie misji Minecraft Dungeons. Są to misje końcowe, tak naprawdę, które wplatają się w Nether i poza nią. Przetrwanie tych starożytnych polowań i pokonanie starożytnych mobów w ich wnętrzu to jedyny sposób na zdobycie pozłacanego sprzętu najwyższego poziomu. Okej, czyli nie unikat, może jakaś legendarka. O, będziemy mieli legendarne itemy? Liczę na to, kurczę, nie mogę się doczekać. Istnieje również szansa na zdobycie złota nowej waluty, którą nowo przybyły kupiec Piglin w twoim obozie uzna za bardzo interesujący. Czyli będziemy mieli kolejnego kupca. Ciekawe gdzie? Pewnie w tej jaskini, którym właśnie filmik przed chwileczką oglądaliśmy. No zobaczymy. Ja naprawdę jestem w szoku. No dużo, dużo informacji. Nie chcę tutaj gadać za wiele, bo odcinek nie ma być długi, a tylko i wyłącznie informacyjny, żebyście wszystko mieli czarno na białym. No i też możemy się spodziewać, że będą zmiany w Apokalipsie Plus, ale to będziemy wiedzieli jeszcze, musimy poczekać troszeczkę dłużej na te informacje, także no jest tego trochę sporo. Oprócz tego, że mamy zaplanowanych tutaj, zapowiedzianych 6 nowych lokacji na Minecraft Dungeons Wiki, zerknijmy sobie szybciutko. Są to dwie lokalizacje. Jeszcze nam tutaj konkretnie nasz Google Translator nie przetłumaczył tego, jakby to brzmiało po naszym polskim języku, ale między innymi będzie to Netherworld Forest, czyli jakiś tam spalony, można powiedzieć, że las. Scorched Cracks, tak nazwali drugą miejscówkę. Niestety póki co nie wiemy nic więcej. No i tyle, i tyle. Jeżeli chodzi o miejscówki, to są na razie dwie na Minecraft Dungeons Wiki. Dobra, przejdźmy do mobów. Jest to pierwszym mobkiem, który tutaj możemy zobaczyć. Jest to płomyczek, który też widzieliśmy już na okładce nowego dodatku. I też poprzednim razem na różnych fanartach albo na screenshotach pewnych. Tutaj też mamy płomień przedstawiony. Oprócz tego Zombified Piglin, czyli jakiś zombie chodzący i właśnie tutaj w postaci piglina. Opancerzony Zombified Piglin, opancerzony zwykły piglin, Piglin Brute, czyli jakiś taki wkurzony, taki brutalny i standardowy piglin. Tutaj widzimy, że no ten dodatek atakują tak naprawdę te nasze pigliny całe.
No jest to nazwa własna, nie będę tego jakoś tłumaczył na polski. Dalej idąc, Wither Skeleton, czyli szkielet, Witcherowy szkielet. Tutaj też fajna graficzka, fajnie to wszystko wygląda. No jest to hardkorowe, powiem wam, bo ten szkielecik okazuje się, że jest niesłychanie szybciutki. Bardzo szybko atakuje właśnie jego mieczem, który właśnie widzimy i zadaje nam damage, melee damage, czyli zadaje nam po prostu obrażenia z tego miecza. I też możemy spodziewać się, że będzie zadawać nam tak zwanych Wither efektów. Zadawać nam taki efekt. No zobaczymy, jak to będzie działało. Pewnie jakąś mocą będzie władać, ale nie będę tutaj wymyślać i zgadywać. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać dalej. Oprócz tego Ghost, czy Ghast, kostka magmy, Hoglin, Baby Hoglin i Baby Ghast. Okej, nie wiem, który z tych mobów będzie mobem takim jakby półboss albo boss. Tutaj nie mamy takiego konkretnego wskaźnika. Spróbujmy może jakoś pozgadywać, jeżeli chodzi o ekwipunek, bo nazwy mogą nam coś tutaj wskazać. Pierwszym sprzętem, na pierwszym ekwipunkiem, który należy do tego dodatku, jest wypaczony łuk. Tutaj postaramy się jakoś odgadnąć, który to łuczek może być. Też jeszcze mam tutaj w zanadrzu troszeczkę screenshotów, może coś wybierzemy, możemy pozgadywać. Oprócz tego Crimson Bow, tutaj widzę, że już dwa łuki są do wydropienia. Nazwa, jak wskazuje właśnie Minecraft Dungeons Wiki, nie jest potwierdzoną nazwą, także no możemy się spodziewać, że nazewnictwo będzie inne. Dobra, idąc do wyposażenia, czyli naszej zbroi, Warped Robe, czyli nasza szata jakaś zmienna, coś tego typu. Crimson Robe, następnie nienazwana świecąca zbroja przypominająca szkielet, czyli to, co widzieliśmy na filmiku. Bone Sword, czyli kościany jakiś mieczyk. Bone Club, czyli kościany jakiś obuchowa broń, coś tego typu, jakaś pałka. Pancerz Piglin, też coś na podobieństwo pancerzów, które mają te mopki. Hoglin Armor, to jest ciekawostka, no zobaczymy, też spróbuję tutaj jakoś rozkminić jeszcze tą tapetę, tą okładkę naszego dodatku. Gdzieś tutaj powinno się to mniej więcej znajdować, możemy przypuszczać, który z tych armorów będzie pancerzem Piglin lub Hoglin Armor. Mieczyk o nazwie Blaze Blade, też trochę mi się kojarzy z Beyblade, jak pamiętacie te takie spinery puszczające się po ziemi, latające, to troszeczkę taka nazwa pojechana. No i dwa nasze jeszcze itemki.
Teoretycznie nie nazwane jeszcze, nie nadano im nazwy, ale będzie to Gold Axe i Gold Sword. To są te pewnie złote itemki, które będziemy mogli sobie wydropić właśnie w tych starożytnych wyzwaniach, starożytnych misjach. No ciekaw jestem, jak to będzie wyglądało. No i co, nowa waluta w grze. Kurczę, kochani, no słuchajcie na to, no co za gruba, gruba sytuacja. No nie mogę się doczekać do tego 24 lutego. Jeszcze też taka ciekawostka, nowa skórka Nether Warrior. Tutaj będzie można sobie to podmienić już tak typowo netherowo. I wydaje mi się, że na stan dzisiejszy to wszystkie informacje, które posiadamy. Jeszcze też w tle lecą filmiki, żebyście to mieli na bieżąco. No ja się czuję, troszeczkę jestem zażenowany tym, że dopiero teraz dostajemy taką informację. Czemu wcześniej nie było nic wiadomo. Jesteśmy 2 tygodnie przed publikacją nowego dodatku. No nie wiem, nie wiem jak to by wyglądało. Ale cieszę, lepiej późno niż wcale. Ja jestem tego zdania. Dajcie koniecznie znać, co wy myślicie na temat tego dodatku, na temat tego DLC. Czy czekacie, czy już wam się gra znudziła? Koniecznie piszcie w komentarzach, tam będziemy się wdawać w dyskusję, będziemy debatować i myśleć, co tutaj nam przyniesie nowe DLC i będziemy działać. Dzięki wielkie za wszystkie łapki, za wszystkie subiki. No niedługo nam tutaj pyknie 1000, także spodziewajcie się 12-godzinnego live'a i tyle. Ja się żegnam i jeszcze raz oglądam te filmiki. Na razie, siemanko, hej!